Program ukazuje policyjne pościgi. Wszyscy podejrzani są uznani za niewinnych, dopóki ich wina nie zostanie udowodniona w sądzie. Program dla dojrzałych widzów. Zbieg. Osoba uciekająca przed siłami egzekwowania prawa. Nie zważa na nikogo na drodze. Nie ruszaj się. Zatrzymaj wóz. Zatrzymaj łódź. Na ziemię. Zatrzymaj się. Zaczynamy Fish Hoek, gdzie policja hrabstwa Hillsborough ściga mężczyznę poszukiwanego za włamanie i przetrzymywanie. Wcześniej, około trzeciej nad ranem, podejrzany, trzydziestosiedmioletni Matthew Betts, włamał się do domu swojej byłej dziewczyny i trzymał ją tam, zamykając drzwi, zabierając jej telefon i grożąc. Pięć godzin później, gdy matka ofiary wróciła do domu, Betts odjechał na rowerze. Policja wkrótce znalazła jednoślad.
This is forty-three, we unloaded his bike earlier, so his only mode of transportation right now is on foot.
Odholowaliśmy jego rower. Porusza się pieszo. Tego samego dnia sierżant Basner zauważa podejrzanego i podchodzi do niego.
Come here, Matt.
Chodź tu, Matt.
Come here. Come here. Come here.
Po co?
Because I told you.
Bo tak mówię. O co chodzi? Jesteś aresztowany.
Come here.
Pod jakim zarzutem?
Burglary.
Włamania. Nikogo nie okradłem.
Yeah, he's running back into the gated area.
Ucieka. Idzie w stronę lasu.
He's going to the wooded area towards the path, towards the uh, power lines.
W kierunku linii energetycznych. Widzę go. Dać K dziewięć lub helikopter?
Need K nine aviation on T A C one.
Jedno i drugie.
We're, we followed our guy. He just ran from us.
Znaleźliśmy go. Po prostu nam zwiał. Do pościgu dołącza helikopter, pies i inni funkcjonariusze.
Just confirmed he's got a black shirt, black pants, and he's still wearing, it looks like socks and slides.
Ubrany jest w czarny t-shirt, czarne spodnie i skarpetki z paskami. Jednostka powietrzna widzi zbiega.
All right, I got him in the backyard.
Jest na podwórku. Prowadzi funkcjonariuszy do dzielnicy mieszkalnej.
The north end of this pond.
Na północnym krańcu stawu coś jest.
Looks like he might be in the water. Got a lot of splash.
To chyba on.
I haven't gotten visual on him yet.
Wyczuł go.
He's at the north end of the pond again, K nine.
Jest znowu na północnym krańcu stawu, K dziewięć.
He's coming back out where he came. He's coming right where you ran in. Going south now behind the house.
Idzie na południe za domy.
He just went in the pond again.
Znowu wszedł do stawu.
Deputies close by.
He's back in the woods. He's got a deputy on his tail, but he's not stopping.
Wrócił do lasu. K dziewięć.
K nine, he's gonna be uh,
Masz go po lewej. Prosto w stronę stawu.
back towards the pond. There you go, straight in there.
Chwilę później policjant z psem zauważa podejrzanego. Tajni funkcjonariusze na filmie zostali zasłonięci. K dziewięć. Lepiej padnij. Mam go. Stój. Ale Betts ponownie znika w lesie.
Where's he at?
Idzie wzdłuż linii lasu.
Got him. He's back
Jest znowu na północnym krańcu stawu. Załoga helikoptera kieruje policjantów nad staw.
in the north end of the pond.
Jest na północnym krańcu.
He's gonna go to the north end.
Zaczekajcie na niego. Zaraz wyjdzie.
He's coming out.
Funkcjonariusz Clark dostrzega Bettsa w stawie. Północny kraniec. Wyłaź. Nie. Wychodź. No już. Wychodź. Daj mi odetchnąć. Wyłaź. To twoja wina. Nic bym wam nie zrobił. Chodźmy. Przestań jęczeć. No weź. Dobra robota. Nic nie zrobiłem. Nie wolno uciekać policji. Wolno, jeśli nie łamie prawa. Macie ręcznik? Przestań jęczeć. Nie jęczę. Betts został aresztowany i oskarżony o stawianie oporu policji, włamanie i bezprawne uwięzienie. Przyznał się do stawiania oporu, otrzymując grzywnę w wysokości sześciuset czternastu dolarów. Pozostałe zarzuty zostały wycofane przez ofiarę. Cztery miesiące później Betts został aresztowany za posiadanie narkotyków, włamanie i przestępstwo chuligańskie i skazany na osiem miesięcy więzienia. Przenosimy się do Miami, gdzie ściganych jest czterech zbiegów podejrzanych o pobicie policjanta, kradzież i unikanie policji. Wcześniej mieli wyjść ze sklepu z dwoma wózkami pełnymi skradzionych towarów. Gdy policja przybyła na miejsce, kierowca vana staranował radiowóz i uciekł.
Wezwano posiłki, a dodatkowi policjanci, w tym sierżant Garcia, szybko zlokalizowali furgonetkę.
We're back southbound on one thirty-seven.
sto trzydziesta siódma. Garcia ściga podejrzanych jadących nieostrożnie z prędkością stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Gonna be northbound on the turnpike.
Na północ autostradą Turnpike.
Looks like it's occupied three times.
W środku jest ich chyba trzech.
I can see another male in the back seat. Looks like it's three black males.
Uwaga, wszystkie jednostki. Pościg za furgonetką U-Haul. Trzech czarnoskórych. Nie wiadomo, czy są uzbrojeni. W pewnym momencie policjant stanowy rusza w kierunku furgonetki. Manewr P I T. Niesamowite, że poważnie uszkodzony samochód wraca na drogę. Funkcjonariusz podejmuje drugą próbę.
Front tire flat.
Przednia opona stracona. Furgonetka wpadła w barierkę, a przednia opona odpada. Furgonetka zwalnia. Ale potem,
four ten, still northbound, he almost lost control.
nadal na północ, prawie stracił kontrolę. Trzeci pit. I znowu furgonetka uderza w ścianę. Wydaje się zwalniać. Ale potem rusza do tyłu. Policjanci w końcu ją zatrzymują. Na tym wiadukcie. Pasażerowie zaczynają wysiadać. Podejrzana kobieta zostaje zatrzymana.
Watch out with the guy the guy in the back.
Uważaj na gościa z tyłu. Po drugiej stronie kierowca wysiada z rękami w górze, ale staje na krawędzi wiaduktu wysoko nad ziemią. Dajcie psa.
Trzeci podejrzany siedzący z tyłu wysiada i wskakuje na mur. Czwarty zostaje złapany przy próbie wyjścia. Wysiadać. Łap go. Policjanci łapią podejrzanego, który niebezpiecznie zwisa z wiaduktu. Łap go. Masz? Kierowca podporządkowuje się poleceniom i schodzi z krawędzi. Funkcjonariusze walczą, by zapobiec upadkowi trzeciego podejrzanego. Zsuwa mu się koszulka, a sierżant Garcia traci kamerę nasobną. Ostatecznie funkcjonariuszom udaje się pojmać wszystkich podejrzanych. Ręce do tyłu. Aresztowani to trzydziestodwuletni James Binden, trzydziestoośmioletnia Shunika Gordon, trzydziestosześcioletni Jermal Stennett i trzydziestotrzyletni Norbert Ba. Funkcjonariusze znaleźli w furgonetce towar o wartości dwóch i pół tysiąca dolarów. Bindon, kierowca, został oskarżony o napaść i ciężkie pobicie policjanta. Kradzież o wartości ponad siedmiuset pięćdziesięciu dolarów, ucieczkę, podanie fałszywego nazwiska i stawianie oporu z użyciem przemocy. Nie przyznał się do winy, a sprawa jest w toku. Stennett został oskarżony o kradzież o wartości ponad siedmiuset pięćdziesięciu dolarów i zwolniony za kaucją w wysokości pięciu tysięcy dolarów. Po naruszeniu warunków zwolnienia jest ponownie poszukiwany. Gordon i Ba zostali oskarżeni o kradzież. Przebywają na wolności za kaucją wynoszącą siedem i pół tysiąca oraz pięć tysięcy dolarów. Ich sprawy są w toku. Bindon, Gordon, Stennett i Ba mogą trafić do więzienia na pięć lat i zapłacić grzywnę w wysokości pięciu tysięcy dolarów.
He's taken off.
Odjechała.
Continuing eastbound on Brook Park.
Jedzie na wschód.
Speeds are at sixty miles an hour.
Prędkość dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
He crashed down, rolling over M V A in front of O'Neill Healthcare.
Rozbiła się przed przychodnią O'Neilla.
Start me a squad.
Trafiamy teraz do North Olmsted, gdzie odbywa się powolny pościg za skazanym przestępcą poszukiwanym za niepodporządkowanie się policji. Wcześniej, podczas patrolu, policjant Jurgens zauważył samochód jadący bez tablic rejestracyjnych.
Might be taking off on me.
Może chcieć uciec.
It's not stopping.
Policjant włącza syreny.
We'll be heading east on Brook Park.
Jedziemy na wschód, Brook Park.
Black P T Cruiser.
Czarny P T Cruiser. Jednak podejrzany się nie zatrzymuje.
He's taking off.
Odjeżdża. W miarę jak pościg rusza, drugi policjant rozkłada kolczatki.
I think we have a good spike in front of Big Sporting Goods.
Są stop sticks. Kolce sięgają celu, ale ścigany się nie zatrzymuje.
Continuing eastbound on Brook Park.
Dalej na wschód, dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Speeds are at sixty miles an hour. No traffic.
Brak ruchu. sto dwadzieścia na godzinę.
Speeds eighty-one miles an hour, eastbound on Brook Park, passing Walmart.
Mijamy Walmart. W końcu podejrzany traci kontrolę nad autem.
He crashed out, roll over M V A in front of O'Neill Healthcare.
Rozbił się przed przychodnią.
Start me a squad.
Wyślijcie oddział. Kierowca wpada na zaśnieżone pobocze
Crashed out, roll over M V A.
i wylatuje przez przednią szybę, ponieważ nie miał zapiętych pasów bezpieczeństwa.
Get on the ground!
Na ziemię.
Get on the ground!
Policjanci szybko przybywają na miejsce. Podejrzany, o dziwo, uchodzi z życiem.
Spread your hands! Spread your hands!
Rozłóż ręce.
Are you the only one?
Byłeś sam w wozie? Z synem. Roczny syn podejrzanego nadal jest w samochodzie.
We have a kid in the vehicle.
Dziecko w pojeździe.
He's crying.
Płacze.
Male's at gunpoint.
Podejrzany na muszce.
Stay right there.
Zostań.
Just spread your
Karetka już jedzie.
Hey, uh, we got an ambulance coming. Hi, buddy.
Cześć, mały. Po upewnieniu się, że z dzieckiem wszystko w porządku, policjanci aresztują kierowcę. Został zidentyfikowany jako trzydziestoletni Antoine Lindsay. Miał już wyroki, w tym za posiadanie narkotyków i broni. Prowadził z zawieszonym prawem jazdy i miał nielegalną broń palną. Niemowlę, prawidłowo przypięte w foteliku, nie wyglądało na ranne, ale przewieziono je do szpitala.
Lindsay doznał obrażeń niezagrażających życiu. Został oskarżony o niepodporządkowanie się policji, posiadanie broni przez skazanego przestępcę, posiadanie narkotyków i narażenie dziecka. Został zwolniony za kaucją. Grozi mu do siedmiu i pół roku więzienia. Na koniec przenosimy się do Micanopy, gdzie zastępcy szeryfa ścigają poszukiwanego za ucieczkę i jazdę z zawieszonym prawem jazdy. Wcześniej funkcjonariusz Guigan zauważył nierespektującego znaku stop. Co jest? Zastępca szeryfa pojechał za nim i próbował zatrzymać do kontroli. Podejrzany nie wykonał polecenia.
Tango nine thirty-seven.
Jazda wbrew przepisom. McGuigan jedzie za podejrzanym, który porusza się nieostrożnie po lokalnych drogach.
seventeen thousand Southeast County Road two thirty-four.
Szosa północno-wschodnia, jasnobrązowy Chevrolet.
Chevy. Once he drops him.
Gdy zwolni, zastosuje pit.
He's in the wrong
Jedzie pod prąd.
through the median.
Kiedy zastępca podjeżdża,
We're at seventy.
kierowca przekazuje wiadomość.
Heading toward Marion.
Jedzie w kierunku Marian. Powiadom Marian. Podejrzany w końcu zwalnia. McGuigan może wykonać pit. Wysyła pojazd na pas rozdzielający i uderza w niego. Ale podejrzany odjeżdża.
I told him he ran.
Staranował mnie. Jedzie z powrotem na północ. Policjanci proponują plan B. Połóżcie kolczatki. Funkcjonariusz rozkłada pałki stopujące.
He's coming at you at
Zbliżamy się do ciebie. Rozłożone. Jednak podejrzany unika pułapki.
He missed him.
Pudło. Policjanci kontynuują pościg.
Jesteśmy na skrzyżowaniu. Skręca. Zastępca Stevenson próbuje wykonać pit. Jednak podejrzany znowu ucieka. Prędkość sto sześćdziesiąt. Jedzie do Marian. Pościg przenosi się do Nowego Hrabstwa. Funkcjonariusze z Mariana próbują manewru pit. Spitowany. Pościg wydaje się dobiegać końca. Udany pit przy granicy hrabstwa. Jednak zbieg nie zamierza się poddać. Wrzucił wsteczny. Podczas gdy pojazd McGuigana zostaje unieruchomiony, inni funkcjonariusze taranują samochód podejrzanego. Szybko wyciągają kierowcę i ostatecznie zabierają do aresztu. trzydziestotrzyletni Matthew Richardson został oskarżony o ucieczkę, napaść z użyciem przemocy, prowadzenie pojazdu z zawieszonym prawem jazdy i niebezpieczną jazdę. W ramach ugody przyznał się do ucieczki oraz prowadzenia pojazdu z zawieszonym prawem jazdy. Trzy pozostałe zarzuty zostały wycofane, a on sam został skazany na dwa lata więzienia. Wersja polska, Ajuno Polska. Tekst Jordan Babula. Czytał Piotr Balasz.